Pacholek kropka com, dziennik jednonożca, z języka czeskiego przełożyła Anna Wanik. Jest piątek. Zostało mi kilka niedokończonych rzeczy w pracy, ale nic pilnego, dokończę je w poniedziałek. Wyłączam komputer, grzecznie się żegnam, życzę miłego weekendu i raz, dwa ruszam, żebyśmy jak najszybciej wyjechali do Prosetina, do rodziny na grilla. Jest upał, więc już się cieszę na wiatr podczas jazdy. Upychamy prezenty i arbuzy w bagażniku motoru. Rozkładam ciężar równomiernie na obie strony. Leje się ze mnie, tak. Ten blog będzie pełen wulgaryzmów, seksistowskich aluzji i grubych dwuznaczności. Ruszamy! Wreszcie. Wiatr mnie chłodzi przez kurtkę. Pojedziemy obwodnicą chrudimską, tak będzie szybciej. Jedziemy w kolumnie już od samego zjazdu. Przed nami niezłe B M W. Na razie nie wyprzedzam, bo wygląda na to, że też jest blokowane przez kogoś. Exit Chrudim północ, zawali droga, wreszcie zjeżdża. Depczemy. Nagle wielka ściana przesuwa się z przeciwnego pasa wprost na nas i Bawara zaczyna ją wymijać z lewej. Słyszę pierwsze zderzenie blach i instynktownie też skręcam w lewo, żeby uniknąć niebezpieczeństwa. Zanim moje oczy i mózg cokolwiek mogą ocenić, coś wjeżdża w nas z prawej strony, robi się czarno i cicho. Otwieram oczy i widzę przed sobą ścianę z aut. Moja żona czołem do ziemi. Nie rusza się i nie reaguje. Jest niemal wprasowana w zderzak małego samochodu. Do mnie raczej plecami, nie widzę żadnych ran. Ja pierdolę, zabiłem swoją żonę, ja pierdolę. Ma odkryte biodra, poruszają się. Żyje. Kurwa tak. Patrzę na swoje nogi. Lewa jest w porządku, bez buta. Prawa w wielu miejscach popękana, paliczek się huśta na kawałku skóry. Ledwo się trzyma, kostka jest prawie oderwana, mięsko ma dziwny kolor, a udo dwa razy większe niż normalnie, nic mnie nie boli. Ciekawe. Tylko asfalt nieprzyjemnie pali i czuję, jak uwierają mnie kamyki z autostrady. Słyszę głosy i wołam o pomoc. Czuję się strasznie niepozorny między wrakami tych aut. Słyszę jakąś kobietę, jak krzyczy w panice. Czyżby nas widziała? Nagle pojawia się anioł. W postaci lekarza, który chyba jechał tą Bawarą. Uspokaja nas, mówi do nas, skądś się na nas leje gorący olej. Ostrożnie odciągają nas za kurtki dalej. Moja noga się jakoś dziwnie plącze, próbuję ją podnieść, ale rusza się tylko górna połowa uda. Wszyscy się ewidentnie boją uszkodzenia kręgosłupa. Od pasa w górę jest zupełnie okej, ale na dole może być jakiś uraz, więc im wierzę i wolę się nie ruszać. Dzwonią po karetkę i helikopter. Ktoś wylicza do telefonu nasze urazy, stan Katki opisuje jako znacznie gorszy. Kiedy patrzę na swoją nogę, nawet nie chcę sobie wyobrażać, jak Katka wygląda od przodu.
Ocknęła się, zaczyna stękać. Wydaje mi się, że nie krwawię za bardzo, jak na tyle mięska, kosteczek i szram. Niech żyje krzepliwość krwi. Już są strażacy. Lekarz z Bawarii ich koordynuje, niezły koleś. Rozcinają nasze kurtki, asfalt okropnie pali. Jeden strażak wstał z przysiadu i zrobił mały krok w moją stronę. Kopnął mnie w kostkę, na której rozhuśtał mi się palec na skórze, więc mówię uwaga, kurwa. Ale raczej z odruchu, niż żebym naprawdę coś czuł. E, przepraszam, mówi, że nie chciał. Pracują wspaniale. Jesteśmy w szpitalu. Leżę nagi na stole, nade mną grupa specjalistów. Słyszę to już do niczego. Zasypiam. Przede mną kilka godzin halucynacji pod narkozą. Dzięki Sanwalowi spałem trzy godziny, a potem z przerwami nawet do pięciu. Nie bolało jakoś strasznie, tylko w dotyku i czuć przy ruszaniu. Ale jestem bez opiatów, na samych tabletkach przeciwbólowych. Yes!
Doktor od razu przechodzi do rzeczy. Tkanki miękkie w łydce obumierają, większość mięsa jest już martwa, w ciągu dwóch dni może się wdać infekcja, przez którą będę musiał walczyć nie o kolano, lecz o życie. Proponuję reamputację nad kolanem, żeby mógł mi zagwarantować jakościowe życie z protezą i bez bólu.
Bez mrugnięcia okiem się zgadzam z największą pokorą i szacunkiem. Mówi, że nie podjął tej decyzji sam, ale jest ona wynikiem debaty rady na podstawie wczorajszego zabandażowania. Wierzę mu i podpisuję zgodę na operację. Doktor odchodzi. Wydzieram się do sufitu. Kurwa. A oczy zalewają mi się łzami. Kilka razy uderzam rękami w materac i rzucam jeszcze kilka przekleństw. Jestem totalnie sam. Chłopaki w pokoju nawet nie pisnęli. Wizja biegania na trawie, bieg z przeszkodami, motor, hiperaktywne życie, snowboard. Już tego wszystkiego nie będzie? O tym, że mogę stracić kolano, lekarze oczywiście mnie informowali od samego początku. Ale tak jakoś chce się wierzyć w to najlepsze, nie? Więc to najlepsze się nie wydarzyło i teraz się mierzę ze skutkiem mrocznej opcji. Tymczasem katcy zmieniają bandaż. Ja googluję protezy uda. W sumie? Mogłoby być. Kurde, dzisiaj już robią kolana, które mają bluetooth. Ktoś mi zhakuje kolano, a ja sobie rozbiję gębę albo zacznę tańczyć kozaka? Dużo można z tym robić, ale czy dam radę w biegu z przeszkodami? Po kolei, wariacie. Najpierw chodzenie, potem latanie. Będę zdrowym chłopczyną, już nie wyję, dam radę, tylko będę miał w życiu trochę trudniej, ale cóż, na lekko każdy da radę. Challenge accepted.